Tak, to nasze kolejne podejście do tego wstępu i po heheszkach. Cześć, dzień dobry, z tej strony Agnieszka Ganiek i witam Was w kolejnym odcinku podcastu Bardzo Społecznego. Dzisiaj siedzi przede mną Piotrek Bańczyk.
Dzień dobry, Agnieszko, cześć, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję, Agnieszko, za zaproszenie tutaj. Sprowadził mnie tu dzisiaj temat współpracy samorządów z biznesem i to jest obszar, za który odpowiadam w dwóch samorządach, w samorządzie miasta Mikołowa i powiatu mikołowskiego. Włączam ten temat też w działania Związku Stowarzyszeń Centrum Aktywności, które działa w Mikołowie między innymi na polu integrowania też sektora biznesowego. Zajmowałem się przez lata kwestiami dotacji dla przedsiębiorstw społecznych, kierując Ośrodkiem Wsparcia Ekonomii Społecznej. Też z doświadczeniem takim biznesowym, bo też troszkę w biznesie pracowałem, w biznesie działałem, ale też działałem w pozostałych sektorach, myśląc o tych trzech podstawowych, czyli w organizacjach pozarządowych i w samorządzie, więc starałem się to zawsze łączyć.
No tak, właśnie w twojej wypowiedzi wybrzmiało to, co podsumowałeś na koniec, czyli tak naprawdę dzisiaj twoje doświadczenie jest zbudowane o trzy filary. NGOsy, samorząd i biznes. A skąd i po co to łączenie biznesu z samorządem? Wydaje się, że to są dwa odrębne światy tak naprawdę. Zróżnicowane cele, zróżnicowany sposób funkcjonowania. No i teraz jak takie dwa światy połączyć? No chyba że się mylę, to mnie wyprowadź z błędu.
Myślę dwa, a nawet trzy światy, myśląc o tych organizacjach pozarządowych, ale my tak naprawdę żyjemy na jednej planecie, w jednej społeczności. Często jesteśmy wzajemnie od siebie uzależnieni, bo bez przedsiębiorców nie będzie podatków, bez podatków nie będzie funkcjonującego sprawnie samorządu, bez funkcjonującego sprawnie samorządu nie będzie działań dla mieszkańców. I myślę, że jesteśmy takimi naczyniami połączonymi. Pamiętam 20 mniej więcej lat temu, jak tworzyłem swoje pierwsze stowarzyszenie Centrum Społecznego Rozwoju. Nie zapomnę jednej z rozmów z prezesami, z rozmów z jednym z prezesów, o tak, sporej firmy, no myślę, że jednej z większych w kraju. I podczas tej rozmowy ów prezes popukał się w głowę i mu powiedział: wy chcecie rozmawiać o działaniach społecznych w biznesie, przecież biznes jest tylko od zarabiania.
O.
Ja myślę, że przez te 20 lat dokonaliśmy rewolucji, bo to nie jest tylko ewolucja, ale to jest przewrót rewolucyjny moim zdaniem w myśleniu przede wszystkim.
Mhm.
Bo dzisiaj jak rozmawiamy z tym samym biznesem, nawet z tą samą firmą, może inne osoby nią zarządzają, ale dzisiaj pojawia się nam temat tego, jak raportować te działania społecznie odpowiedzialne, jak przedsiębiorstwo powinno realizować swoją misję, uwzględniając czynniki społeczne. Dzisiaj rozmawiając z dużymi firmami o projektowaniu usług biznesowych, o modelach biznesowych, wśród użytkowników, wśród adresatów działań czy klientów, wszystkie przedsiębiorstwa biorą już pod uwagę też otoczenie, środowisko, to społeczne, to gospodarcze, to przyrodnicze, ale też firmy biorą pod uwagę myślenie o planecie, o tych czynnikach takich ekologicznych. I to nawet jeśli nie jest podyktowane taką faktycznie wrażliwością społeczną, to dyktowane jest względami rynkowymi, bo już bez brania pod uwagę właśnie oddziaływania firmy na środowisko, no nie można mówić o prowadzeniu efektywnego biznesu i sprzedaży towarów czy usług w naszych gospodarkach.
Mhm. No, poruszyłeś sporo wątków, tak? Bo i wielki biznes, i społeczna odpowiedzialność biznesu, i projektowanie usług społecznych. Natomiast chciałabym zejść trochę do takiego mniejszego ogródka, jakim są nasze gminy, ponieważ w Polsce tych gmin jest dość sporo, a szczególnie tych średnich i małych. I teraz zastanawiam się, jak te gminy, patrząc też na twoje doświadczenie, mogą z tym biznesem współpracować.
Ja myślę, że tych obszarów do współpracy jest dużo. Biznes jest dla nas podstawowym płatnikiem podatków w samorządach. Po wprowadzeniu Polskiego Ładu no, pojawił się problem, bo część tego podatku przez firmy, które rozliczają się ryczałtem, trafia do budżetu państwa. I ten powrót tych środków do samorządów no, niekoniecznie obserwujemy, więc to jest naprawdę wyzwanie dla nas, żeby stwarzać warunki firmom, żeby właśnie w naszych gminach, często tych mniejszych, mniej atrakcyjnych dla dużych podmiotów, żeby się pojawiały, żeby miały tutaj adresy rejestrowe, żeby tym samym tutaj trafiały podatki. No, to jest spore wyzwanie, ale wyzwanie, które z punktu widzenia samorządów nie jest wyzwaniem jakoś specjalnie kosztownym, bo to jest kwestia czasem zabezpieczenia przestrzeni na możliwość zarejestrowania firmy pod jakimś adresem wirtualnego biura, niekoniecznie w dużych miastach, ale też w tych małych miejscowościach. To jest kwestia regularnych spotkań z przedsiębiorcami i stwarzania dla nich warunków do współpracy z samorządem, do przyspieszania procedur w samorządach, do tego, żeby był ktoś, kto nawet poklepie czasem tego przedsiębiorcę i mu powie, wiesz co, nie martw się, złóż ten dokument tak, jak on powinien być złożony.
Mhm.
Jakby był jakiś problem, to ja do tego urzędnika zadzwonię. Zwykle nie muszę dzwonić, bo zwykle procedury w urzędzie wyglądają tak, że jak ktoś składa dokument, to on przechodzi sprawnie. No już nie jesteśmy w czasach, gdzie te procedury urzędowe trwały w nieskończoność w samorządach.
Mhm.
Mam wrażenie, że te procedury trwają bardzo sprawnie. Przedsiębiorcy się czasem boją, że będą trwały dłużej, <laughs> ale stąd też ważna jest taka rola w samorządach jak moja, że ten przedsiębiorca jak przychodzi, to zostanie choćby poklepany po ramieniu, złóż to zgodnie z procedurą i I on już się czuje usatysfakcjonowany, że w razie czego ma anioła stróża, ale ten anioł często nie musi nawet interweniować.
No ja myślę, że trochę odczarowujesz też swoją rolą samorząd, bo tak jak już miałam okazję rozmawiać na przykład z Sabiną, jeśli chodzi o politykę senioralną, też odczarowuje temat seniorów, tych wcześniej urodzonych. Natomiast ty mam wrażenie, że jesteś przez to, że jesteś praktykiem, takim naturalnym łącznikiem tych ludzi, którzy zakładają biznes, prowadzą biznes, tych, którzy myślą o założeniu biznesu, z instytucjami, które tak naprawdę pełnią jakiś nadzór nad tymi firmami, prawda? Bo patrząc na skalę i liczbę dużych przedsiębiorstw i tych małych i średnich, no to królują te małe i średnie przedsiębiorstwa.
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Ja mówiąc o współpracy z samorządem, myślałem o tych firmach, które chcą już inwestować, które chcą już, nie wiem, pozwolenie na budowę, na jakieś działania rozwojowe, gdzie faktycznie te zezwolenia są potrzebne.
Mhm. No tak, to już przecież też mówimy o dedykowanych specjalnych terenach przygotowanych pod taką działalność, prawda?
Dokładnie. No ja myślę, że to jest odrębny wątek, do którego może wrócimy, ale patrząc po małych przedsiębiorstwach, czy tych mikro, gdzie jedna osoba chce zarejestrować działalność gospodarczą, no to też już jest stosunkowo proste.
Tak, tak.
Tu firma może wypełnić wniosek przez w zasadzie aplikację telefoniczną.
Tak.
No to już nie jest wyzwanie, jak kiedyś trzeba było formularze wypełnić i się w nich nie pomylić.
No i fatygować się w odpowiednich godzinach do urzędu.
Tak. Ale to myślę, że też się zmienia, bo urzędy też są bardziej dostępne. Co rusz słyszymy, że nawet te samorządy, które dotychczas nie funkcjonowały najlepiej, dzisiaj te godziny pracy sobie zmieniają. Dzisiaj funkcjonują w zupełnie innym czasie niż było to kilka lat temu. Pojawiają się te godziny popołudniowe pracy urzędów i tak dalej.
Mhm. No myślę, że poruszyłeś na początku taki wątek związany z sieciowaniem trochę środowiska biznesu. I chciałam zapytać, jak to wprowadzasz w życie, jak ty to widzisz, na czym polega to sieciowanie biznesu?
Tak, myślę, że temat bardzo obszerny. W Mikołowie staramy się regularnie spotykać z przedsiębiorcami. Dla mnie przede wszystkim taką furtką jest otwartość do przedsiębiorców. Tylko żeby ta furtka była zauważona, my musimy też przyciągać tych przedsiębiorców, a nawet wychodzić do nich. I często to są wyjścia, spotkania z przedsiębiorcami bezpośrednio, ale to są też regularne spotkania dla przedsiębiorców. Przyjęliśmy na przykład formułę śniadań biznesowych, która nam się fajnie sprawdza.
Właśnie o to mi chodziło. <laughs>
Tak, Agnieszko, bo to kiedy my najłatwiej mamy porozmawiać? Wtedy, kiedy mamy luźną atmosferę, gdzie spotkamy się w kawiarni, gdzie też mamy, ja też patrzę z punktu widzenia urzędnika samorządowego, gdzie też mamy bezpieczne warunki, bo spotykamy się nie z jednym przedsiębiorcą, gdzie ktoś mógłby nas posądzić o jakieś niecne interesy, ale spotykamy się z całą grupą przedsiębiorców, gdzie wszystko jest jawne, gdzie możemy na forum o tym porozmawiać.
Mhm.
I myślę, że to też jest ważne, szczególnie dla osób z samorządu, żeby też miały poczucie, że to są bezpieczne warunki, że to nie jest tak, że za chwilę nas ktoś posądzi o nepotyzm, czy o coś, czy o nierówne traktowanie, bo ważne jest spotkanie się z ludźmi, porozmawianie o ich problemach, o tym, co chcą wnieść, ale też często co chcą zrobić dla społeczności.
Mhm.
Bo to z jednej strony jest pobudzanie aktywności tej gospodarczej, rozwój firm. Ja też przy śniadaniach biznesowych zawsze praktykuję zapraszanie prelegentów, którzy są ekspertami.
I tu cię chciałam zatrzymać, bo jesteśmy w drugiej połowie roku i te śniadania biznesowe odbywają się regularnie, prawda? I tak zauważyłam, na każde śniadanie, praktycznie na każde, zapraszasz kogoś, kto wywodzi się ze środowiska biznesu, ma jakieś doświadczenie. Często podobnie jak ty wywodzi się również z organizacji pozarządowych albo kiedyś był pracownikiem samorządu, więc zna specyfikę tej współpracy. Jakie tematy poruszane w tym roku albo goście, którzy byli zapraszani, byli najchętniej przyjmowani przez naszych odbiorców?
Wiesz co, i ja tu mam taki ból serca, jak mnie o to pytasz.
Okej.
Ten ból jest związany z tym, że jeśli zapraszam prelegentów, którzy są mocni merytorycznie w sprawach takich technicznych dla firm, finanse, prawo, kwestie zatrudnieniowe, w tym zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami, optymalizacja kosztowa, tego typu tematy, spotykałem się z niewielkim odbiorem, ale spotykałem się z dużą efektywnością dla tych przedsiębiorców, którzy przychodzą na spotkania.
Mhm. Jakich na przykład? Mhm. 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 Okej. No tak, tak, bo to sobie tak wyobrażam, że to już są osoby, które mają ten problem, nie?
Ale
Wiedzą, o czym będą słuchać.
tak, wiedzą, że to jest w ich zasięgu takim mentalnym, że warto nad tym popracować.
Mhm.
A większość, szczególnie tych mikroprzedsiębiorców, przychodzi najchętniej na spotkania związane z marketingiem, z promocją w sieci, z takimi rzeczami, które są na tapecie, sztuczna inteligencja, e-commerce i tak dalej.
Mhm.
To są tematy, które jak wiem, że jak zaproszę na śniadanie z taką tematyką, to salę mam pełną. Jak zaproszę w temacie kwestii zatrudnieniowych, no to przyjdą 3 osoby, ale takie doświadczenie, właśnie my robiliśmy jedno takie śniadanie w tym roku poświęcone zatrudnieniu osób z niepełnosprawnościami, gdzie 3 przedsiębiorców, którzy przyszli, każdy wyszedł z realną możliwością obniżenia miesięcznych kosztów zatrudnienia o minimum kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie, bazując na podstawie wiedzy i niezłożonych oświadczeń tylko.
Mhm. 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 Aha, o widzisz.
Czyli nie wymagało to żadnych dodatkowych dokumentów, zmian kadrowych, tylko wykazania tego i zawnioskowania o refundację części wynagrodzenia przez PFRON. Także tutaj
Czyli tak naprawdę cały czas kręcimy się wokół jednego tematu, wokół wiedzy.
tak.
Tak, i ta wiedza jest potrzebna, ale też ta wiedza, jak mnie zapytałaś o to, jak wychodzimy do przedsiębiorców, to to jest kwestia też networkingu. Ta wiedza też musi być osadzona w te spotkania właśnie między przedsiębiorcami, gdzie dla mnie to jest też taka wartość dodana tych śniadań. Jedna rzecz to jest kwestia merytoryki, która jest zawsze jakaś tam przewodnia, ale uzupełnieniem tego jest zawsze networking, czyli rozmowy pomiędzy przedsiębiorcami. Ja mam takie doświadczenie, jak śniadanie robimy o godzinie 8 i formalnie kończy się o 10, to bardzo często mi się zdarza wychodzić z niego o 12, 13, bo po tej części merytorycznej zaczynają się faktyczne rozmowy, rozmowy między przedsiębiorcami, rozmowy o modelach biznesowych, o możliwościach rozwoju firm i tak dalej, i tak dalej. Często z wykorzystaniem tej wiedzy, która była podczas spotkania, a często z wykorzystaniem wiedzy, którą wnoszą sami uczestnicy.
Mhm. No myślę, że to jest taki olbrzymi efekt dodany, że oprócz usłyszenia tego, co prelegent ma do powiedzenia, mogę się jeszcze wymienić doświadczeniem, wiedzą, czy chociażby wizytówką z osobami z różnych branż, bo myślę, że to też jest warte podkreślenia, że osoby spotykające się na tym śniadaniu nie reprezentują jednej branży.
Tak, ze względu też na specyfikę miasta i powiatu mikołowskiego wyszedłem z założenia, że no nie mamy tu takich dużych centrów związanych z jedną branżą. Jakbyśmy cofnęli się wstecz, to można by było zrobić takie spotkania, ale dzisiaj ten rynek nam się mocno zmienia.
Mhm.
Może za jakiś czas spotkania branżowe powstaną. Próbowaliśmy co prawda zrobić takie z poszczególnymi firmami, które są mocno osadzone w poszczególnych branżach, ale decyzja padła na to, że te spotkania takie branżowe jednak muszą być w większych miastach, żeby przyciągnąć większą liczbę osób, które w danym temacie siedzą. No, w mniejszych miejscowościach aż tak nie jesteśmy w stanie zadziałać.
Mhm.
Ale jesteśmy w stanie zaproponować tym przedsiębiorcom dobre, merytoryczne spotkania, wymianę relacji, czy budowanie relacji blisko siebie, ale też ten networking służy pozyskiwaniu inwestorów czy koinwestorów do projektów, które przedsiębiorcy też chcieliby realizować.
No myślę, że to jest też ogromna wartość, o czym mówisz, ten networking, bo jednak zupełnie inaczej współpracuje się z osobą, którą się zna, z którą się już wymieniło jakimś doświadczeniem, z którą się porozmawiało, niż z osobą, która jest mi totalnie obca, tak? Znajduję, googluję jakąś osobę, jakąś firmę, no i zastanawiam się, ta firma czy nie ta firma, tak?
Dokładnie, zawsze te znajomości i też polecenia wzajemne, one działają na korzyść budowania relacji. I to też dla mnie, jako dla samorządowca, to też jest spojrzenie z perspektywy tego, że my też wiemy, kto na naszym terenie działa. Jakie firmy są godne zaufania, też pod kątem tego, że często przychodzą mieszkańcy zwyczajnie pytać o poszczególne firmy, o możliwości, poszukują pracy, czy o możliwości współpracy z jakąś firmą.
I to jest też dla mnie duży atut, że jestem w stanie powiedzieć, wiesz co, na naszym terenie działa taka, taka i taka firma. Wybierz sobie, skontaktuj się z nimi. Wiem, że oni przychodzą na spotkania, wiem, że są godni polecenia.
Mhm. No tak. Firma przestaje być NIP-em, KRS-em i nazwą, a staje się konkretnym człowiekiem, który albo nią zarządza, albo jest właścicielem.
Tak, człowiekiem czy wartościami, które ten człowiek czy ta organizacja przedstawiają, bo to oprócz tego, że zajmuję się tym samorządowo, ja też zajmuję się tym badawczo jako psycholog biznesu i organizacji.
Mhm.
I tak patrząc na firmę, to firma staje się tym, co sobą reprezentuje na poziomie wartości bardzo często. To sprawia, że mieszkańcy, że ludzie chcą w niej pracować, że chcą się w niej angażować. I to myślę, że jest takim głównym wyznacznikiem współcześnie dobrze funkcjonujących przedsiębiorstw.
Och, ja myślę, że to jest tak szeroki wątek, który teraz rozpocząłeś, że chyba sobie porozmawiamy osobno na temat motywacji, dlaczego w różnych miejscach pracujemy, a w innych nie pracujemy, dlaczego w pewnych sytuacjach wynagrodzenie staje się czynnikiem higieny i dlaczego ludzie odchodzą od szefów, a nie od organizacji. Natomiast dzisiaj powoli mija czas, na który się umówiliśmy. Nie chciałabym ci też go więcej zabierać, bo wiem, że masz bardzo dużo obowiązków, które czekają na ciebie jeszcze. Mam do ciebie ostatnie pytanie. Czy jest jeszcze coś, co chciałbyś naszym słuchaczom opowiedzieć akurat o tym wąskim kawałku życia twojego i zawodowego, i też trochę prywatnego, który dzisiaj poruszyliśmy?
Ja myślę, że chciałbym zaprosić przede wszystkim na śniadania biznesowe w Mikołowie co drugą środę o godzinie 8 rano. Spotykamy się w przedsiębiorstwie społecznym w Herbatece, czyli w takim przedsiębiorstwie, który zatrudnia też osoby, które są w procesie reintegracji.
Mhm.
Więc to też jest takie wyzwanie dla przedsiębiorstw. I myślę, że tak, że chciałbym zaprosić po prostu do budowania współpracy, do tego, żeby się nie bać, żeby wychodzić do siebie nawzajem, bo to sprawi, że nam się będzie lepiej żyło, że faktycznie te pieniążki zostaną na miejscu, nie będą wypływały gdzieś na koniec świata i wracały do nas w jakiejś części, że faktycznie będziemy budować takie przestrzenie, środowiska wzajemnego zaufania i dobrej współpracy.
Mhm. I tak sobie myślę, że to jest kolejna rozmowa, którą przeprowadzam, której konkluzja jest taka, żebyśmy ze sobą rozmawiali, bo jesteśmy jednym organizmem, a żeby ten organizm dobrze funkcjonował, no to wszystkie jego elementy muszą sprawnie funkcjonować.
Dokładnie tak.
Ja myślę, że naszym słuchaczom podlinkujemy zaproszenie do śniadań biznesowych, żeby mogli sprawnie i szybko do nich dołączyć. A dzisiaj chciałam Ci serdecznie podziękować i wierzę, że już niedługo znowu spotkamy się naprzeciwko siebie i poruszymy kolejne ciekawe tematy, którymi zajmujesz się.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.